Jezus udał się na Górę Oliwną, a o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. Postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych, aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta siedząca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzie oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Patrząc na to opowiadanie od strony tej kobiety, można by powiedzieć, że jest to spotkanie kobiety poszukującej fałszywej miłości, która spotkała prawdziwą miłość. Szukała miłości w uciechach zmysłowych, wbrew Bożemu prawu, wbrew temu, co Bóg mówi, a znalazła prawdziwą miłość w przebaczeniu Bożym, razem z przesłaniem: idź i odtąd już więcej nie grzesz. Takie zapatrzenie w grzech, który zaciemnia serce człowieka, sprawia, że może się człowiekowi wydawać, że nie ma innej drogi, tylko grzeszenie. Ale to nie jest prawda. Jeżeli spojrzy na Chrystusa, to nie tylko, że nie będzie musiał dźwigać brzemienia tego grzechu, bo wyznając swój grzech spotka się z przebaczeniem, ale także odnajdzie prawdziwą miłość i prawdziwą drogę własnego powołania w życiu. Panie Jezu, dawaj nam zawsze Twoje przebaczenie i mocno nam przypominaj, abyśmy już nie grzeszyli, a my idziemy za Tobą, aby budować Twoje królestwo i być prawdziwie Twoimi uczniami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.